Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
Witamy.
Witamy dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny i kto wie, czy nie po raz ostatni, gdyż mamy do przekazania bardzo, bardzo smutną wiadomość, zarówno dla nas, jak i dla Państwa, podejrzewam też.
Smutną. Borykaliśmy się z tym dłuższy czas, naprawdę dłuższy czas, bo no wiemy, że prowadzenie kanału, który prowadzimy, no zaczyna naprawdę się rozrastać, ale to rozrastanie, praca z tym kanałem, no niestety, ale coraz więcej czasu nas pochłania. Zresztą Grzegorz sam może powiedzieć, ile czasu my nad tym spędzamy.
No to nie była łatwa decyzja, to na pewno z naszej strony nie było łatwa decyzja, trudno nam się będzie z tym rozstać, ale takie już są koleje rzeczy. Coś się rodzi, rozwija, a później bierze i...
Umiera.
A, może nie umiera, ale się kończy.
Umiera, tak. Coś się zaczęło, ale mamy dobrą wiadomość. Kanał nie zostanie zamknięty, bo będzie kontynuacja. Ale no niestety kanał sprzedajemy. Mamy tutaj umowę.
W Gorzowie pojawiła nam się konkurencja, młoda, energiczna, zdolna.
Jakościowo naprawdę chłopak robi robotę. Mogliście już u nas na Facebooku zobaczyć tego pana, a jest nim Kamil Biały. Naprawdę jakościowo robi robotę, materiały jego są naprawdę fajne. Zresztą u nas no, na Facebooku się pojawiają jego materiały, publikujemy także, możecie zobaczyć. On będzie kontynuował, że tak powiem, pracę z kanałem.
No i co? Mamy umowę.
Mamy umowę, tak, będziemy, no niestety, ale kanał sprzedawać. Widzę, że Kamil idzie, możesz podejść.
No, już jestem prawie na miejscu. Zaraz się przekonacie, od kogo kupię ten niesamowity kanał. Więc przywitajcie się z moimi widzami. Jest ze mną Grzegorz oraz Jacek.
Witamy. Witam serdecznie.
Tajemnice Gorzowa.
Według Kwiatka.
Według Kwiatka, a mogą być według Kamila.
No jeszcze.
Czyli nie martwcie się, wszystko zostanie tutaj, lokalnie w Gorzowie.
Wszystko zależy.
W Gorzowie.
Dobra. A tak w ogóle witam, myśmy się nie przywitali, my się już znamy, bo petratrakcje, jeżeli chodzi o sprzedaż kanału, to no już były jakiś czas temu, ja z Kamilem się
Dobra. Cześć. Cześć.
Już nie jedno 07 pękło.
spotkaliśmy. No nie, takich rzeczy nie, tu była sprawa biznesowa.
Kultura była.
Biznesowa.
Kultura, tak.
Także no nie przedłużajmy, kanał oczywiście idzie w ręce Kamila, także No nie zostaje nam nic, jak po prostu kanał wręczamy Kamilowi, tak,
Właśnie.
Niech to widzowie, niech widzowie zobaczą.
wentylacyjny. Jest kanał
Tu zobaczcie.
To jest kanał wentylacyjny,
wentylacyjny,
Tak.
piękny.
tak,
Właśnie takiego potrzebuję.
Naprawdę, podjęcie decyzji sprzedaży tego kanału kosztowało nas trochę.
tak, kosztowało nas
Tak.
Trochę nas to kosztowało.
dużo,
No i co?
no to Prima
Prima aprilis!
Dokładnie.
aprilis, tak,
Cały czas będziemy z Grzegorzem tutaj i z Jackiem działać. Cały czas będą dwa kanały. Czasami będziemy ze sobą współpracować, bo tak szczerze mówiąc, miasto nas w ogóle nie wspomaga.
A Gorzów jest wystarczająco duży, żeby były dwa fajne kanały.
Tym bardziej, że nie trzymamy się ściśle.
I trzeci wentylacyjny.
Tym bardziej, że nie trzymamy się ściśle tych samych tematów.
dokładnie,
Ja wam będę pokazywał województwo lubuskie, czasami liznę temat Gorzowa, a Grzegorz, wiadomo, on jest od tajemnic, więc te tajemnice będzie dla was rozwiązywał dalej na swoim kanale.
dobra,
No i życzymy wszystkim wesołych świąt.
wesołych świąt,
I oczywiście udanego Prima Aprilis.
Prima aprilis.
Róbcie.
Podpisujemy umowę i kanał leci do Kamila.
Właśnie, bo taki potrzebowałem, moja wentylka siadła. <laughs> Cześć!
Na razie.
Na razie.
Ode mnie to tyle.